Siemanko, z tej strony Zenek, e, witam Was w kolejnym odcinku. No i zgodnie z zapowiedzią e, bierzemy się za tak zwane sianokosy, choć nie takie typowe sianokosy, ponieważ no będziemy zbierać nic innego jak e, żyto skoszone na zielonkę. No dzisiejszy vlog miał mieć troszeczkę inny charakter. Mieliśmy być we trzech w sumie na jednym polu w jednej chwili, ale wyszło jak wyszło. Na razie jestem sam, będę robił wałki po to, aby troszeczkę tą masę podnieść, obrócić i żeby jeszcze ona doschła w tym momencie. E, Także jesteśmy już na miejscu. Jak widzicie, Jaśku z grabiarką się prezentuje. Ja sobie doczepiłem jeszcze chwytak do bel, jakby Łukasz dojechał, by mi jakiś balot przeszkadzał, no to będę go odkładał. Także widzę po masie, no gdzie niegdzie, gdzie tutaj jeszcze jest cień, to jest delikatnie mokra, więc objedziemy sobie od strony na pewno słońca. No i nie wiem, jest jeszcze zielona, nie wiem, czy to presa łyknie. Zobaczymy, także bierzemy się do roboty. Także rozkładamy w ten sposób grabiarkę. Wymieniłem sobie linkę, bo tamta już po tylu latach na deszczu, na powietrzu, na słońcu, no przestała służyć, wiązałem, więc dałem sobie nową. Także w tym momencie karuzela nam się rozkłada. Ramiona mają takie trzy, słuchajcie, tutaj oczka. E, to odpowiada za szerokość roboczą maszyny. Ja z racji tego, że jest to zielona masa, zostawiam sobie jak na najmniejszym, żeby jak najbardziej ją podebrać. No i nie robić też Łukaszowi za wysokich, za szerokich przede wszystkim wałków, żeby on to mógł po prostu podebrać. Dlatego zostawiamy sobie na tym, można powiedzieć, najmniejszym. No i co? Oczywiście wałek wrzucimy sobie na pięćset czterdzieści eko. Ustawimy jeszcze wspornik e, tempomatu i bierzemy się za robotę. Także grabimy e, skoszone żyto na zielonkę. Ja już tutaj sobie, możecie zobaczyć, kilka przejazdów, no dwa przejazdy w zasadzie zrobiłem. E, nie nagrywałem, ponieważ miałem dość spore problemy z ustawieni, ustawieniem głębokości pracy, jeżeli chodzi o tą grabiarkę. E, no trochę wczoraj też pompowałem koła i najwyraźniej przesadziłem e, z nabiciem ciśnienia. No i oczywiście musiałem trochę tego powietrza upuścić, żeby e, wrócić do poprzedniej wysokości, ale i tak miejscami jest to po prostu za mało. E, Jak to wygląda? Dotychczas zbieraliśmy trawę, która można było powiedzieć była bardziej suchsza, nie była tak gęsta, nie była tak ciężka, nie miała w ogóle takiej gęstości, jaką ma tutaj teraz żyto. Co więcej, te żyto wpadło e, No to jakby to powiedzieć, tutaj jak redlica sia-, siała, czyli wpadło pomiędzy jednym a drugim rządkiem. No ja fizycznie nie mogę go wyciągnąć, więc jakaś część tej zielonej masy niestety, ale po prostu zostanie tutaj. Nie mam specjalnie na to wielkiego wpływu. Próbowałem już wszystko, opuściłem już najniżej e, koła kopiujące, tak jak się dało, znaczy, czyli podniosłem je najwyżej, żeby opuścić e, same ramiona grabiące. E, upuściłem powietrza i jeszcze ile mogłem na cięgnach, e, tyle też tą grabiarkę, można powiedzieć, utopiłem. No i powiem szczerze, to i tak jest jeszcze wciąż mało, więc już więcej zrobić na tym etapie nie mogę. Nie wiem, rozważam jeszcze opcję taką, żeby to przejechać przetrząsaczem, podbić to jeszcze do góry i wtedy to jeszcze zebrać, ale nie wiem, czy przetrząsać w tym momencie coś by tutaj zmienił i jakoś by nam tutaj pomógł. Nie wiem, na razie grabię. Tu gdzie jest gęsto, gdzie jest duża masa, fajnie to wychodzi, wszystko zbieram, natomiast przede wszystkim na poprzeczniaku, tam gdzie były nawroty kosiarką, nawroty przetrząsaczem, jest to bardziej ubite, wbite w ziemię, no i niestety e, jakieś trzydzieści do czterdziestu procent nawet zostanie na poprzeczniakach tej masy. E, I tak to po prostu e, wygląda. Wrzuciłem sobie kamerkę na głowę, będzie mi troszeczkę e, łatwiej tutaj e, operować. Ja zazwyczaj, jak widzicie, albo możecie zauważyć, poprzeczniaki robię na tak zwane dwa razy. E, wszystko po prostu po to, żeby się nie męczyć, tak jak mam gdzieś tutaj właśnie, widzicie, płot. Jakbym miał jeden przejazd, byłoby to kiepsko, tak mam na dwa razy i mam dość spore pole manewru tutaj, żeby sobie elegancko nawrócić. Więc zawsze te dla mnie dwa poprzeczniaki to jest takie minimum. No czasami jeżeli są kliny, robię nawet i trzy. Wszystko w zależności, jak jest ukształtowane pole i staram się po prostu do niego dostosować. No dawno nie grabiłem takiej zielonej masy. No w tamtym roku co prawda był owies, ale ten owies był bardziej wymieszany z trawą, więc tutaj trawa troszeczkę zrobiła takiej podeszwy. E, to jest typowe, można powiedzieć, ściernisko, więc średnio... E, no już zapomniałem w zasadzie, jak się na takich polach grabi. Natomiast no zaraz się po prostu wprawimy. Jest to pierwsze e, uruchomienie, można powiedzieć, w tym sezonie. Więc się przyzwyczaimy do tego. No może to jest jakieś takie moje złudzenie, że trochę tej masy zostaje. W każdym bądź razie na oficjalnie mogę powiedzieć, że zielone żniwa w naszym gospodarstwie zostały rozpoczęte. Mamy ósmy dzień maja. Ja w swojej historii pracy, jak pracuję, jeszcze nie pamiętam, znaczy jak żyję w zasadzie, nie pamiętam, żebyśmy ósmego maja kiedykolwiek zbierali e, jakąkolwiek roślinę na zielono. Nie wiem, może bracia będą bardziej pamiętać, może w innych latach robili coś podobnego. No nie wiem, ja na pewno tego nie pamiętam.
Wiem, że już w Polsce też nieco niektórzy zaczęli kosić żyta, e, więc też dostaję czasami zdjęcia właśnie, także pozdrawiam te wszystkie osoby, które mnie oglądają, które mi przesyłają zdjęcia e, messengerem. Widzę, że u was też robota idzie e, i też nie próżnujecie, czyli wszyscy jakoś staramy się zabezpieczyć w tym momencie tą bazę, bazę paszową. No i jakoś sobie radzimy. Także u nas to jest pięciohektarowy kawałek, więc aż specjalnie nie będzie bolał, jeżeli chodzi o e, żniwa już takie typowo zbożowe. A tu, jak już Łukasz wspomniał w ostatnim filmie, w ostatnim vlogu, chcemy spróbować z kukurydzą. Także pozdrawiam wszystkie osoby, które tak bujnie komentowały pod, firmę, pod filmem, pod vlogiem, e, który dotyczył krów, wydajności mleka i tak dalej. Jak widzicie, nastąpił przełom w naszym gospodarstwie, więc to nie jest tak, że jestem uparty i będę dążył do tego, co, co, co mówię i koniec. No, postanowiliśmy spróbować z tą kukurydzą. Zobaczymy. Jeżeli się uda, coś z tego wyjdzie, na pewno będziemy to kontynuować. Także to jest dla nas taki, można powiedzieć, test i wyćwiczenie, no wprowadzenie innej technologii żywienia, jeżeli chodzi o krowy. Teraz zgodnie z zapowiedzią, nie wiem czy to kamera tak odda, ale zobaczcie, wyczyściłem sobie Johnny'ego w środku, ładnie plakiem przeleciane, tak żeby się wszystko ładnie błyszczało. Uchwyt na telefon sobie też przygotowałem. No, w tamtym roku jeszcze, nie wiem jak będzie w tym roku, będzie, będę pewnie nagrywał, ale w tamtym roku często sobie tak ustawiałem telefon, jak wlatywał jakiś vlog od Szoka albo od innych e, youtuberów, no wiadomo, puszczałem sobie głos na Bluetooth, słuchałem co tam chłopaki gadają, czasami też rzucałem okiem, oglądałem mniej więcej, bo mam telefon na przodzie, także takie rozwiązanie sobie wrzuciłem do ciągnika. Jak się okna zamknie, to jest fajnie wygłuszona kabina, więc można e, kulturnie już sobie, że tak powiem, pracować. Ogólnie rzecz biorąc, e, skrzynia w John Deere to jest Power Shift, czyli ma tutaj zakres od A do F i plus cztery półbiegi na każdym biegu. Ja aktualnie jeżdżę na C trzy z prędkością pięć i pół kilometra na godzinę. Obroty mam w tym momencie niecałe tysiąc pięćset, ponieważ jeżdżę tutaj wałkiem ustawionym na pięćset czterdzieści Eco. No i na wałku osiągam prędkość czterysta siedemdziesiąt obrotów na minutę. I to jest taka optymalna prędkość, jeżeli chodzi o wałek tutaj w zgrabiarce. Też nie ma sensu dawać nie wiadomo jak wielkich obrotów, no bo te przekładnie za dużo też nie wytrzymają. Bodajże to jest chyba dopuszczalna czterysta osiemdziesiąt maksymalnie musiałbym zrobić, a nie czterysta. Widzicie, nawet mi pisze na tej kartce czterysta dziewięćdziesiąt. Nie wiem, ja starałem się kiedyś pracować na tak dużych obrotach, ale miałem wrażenie, że to się może zaraz, kurczę, rozsypać. <laughs> No nie wiem, może to jest... No ja pracuję na czterystu siedemdziesięciu.
E, I to mi wystarcza. Dlatego też e, jadę z tak małą prędkością, z racji tego, że no ta grabiarka mi nie podbiera, nie nadąża po prostu nadrobić tej masy i jej zebrać do, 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 do środka, do wałka. Dlatego e, no jeżdżę z taką prędkością, jak jeżdżę. W zasadzie jak e, robię już taką typową zielonkę z traw, no to ogólnie podchodzę już z prędkością pod osiem, pod dziesięć kilometrów na godzinę. To jest taka, no, na równym polu oczywiście, bo jak są dziury, no to wiadomo, nie pogonimy. Także z taką prędkością staram się po prostu poruszać. Pewnie też będziecie się interesować tym, jakie, jaka zapo-, jakie zapotrzebowanie mocy do tej zgrabiarki. Ogólnie powiem wam tak, wcześniej, dużo, dużo wcześniej, jeszcze na samym początku z tą zgrabiarką pracował nasz M T Z. W pierwszej wersji był ten M T Z niebieski, potem zastąpił go czerwony, bo w zasadzie mieliśmy dwa M T Z-y, ale to nie o tym w dzisiejszym odcinku. No i M T Z on był bez żadnej turbiny, to była ta najprostsza wersja, czyli miał osiemdziesiąt dwa konie. No i na dobrą sprawę dawał sobie radę, ale miał zawsze problem z tą hydrauliką i zawsze czasami był problem, znaczy no problem, no nie trzymały na pewno mu cięgla, cięgna, dlatego mi się nim ciężko pracowało, bo zawsze gubiłem wysokość pracy i można było sobie narobić tutaj z tyłu bałaganu, jeżeli chodzi o wałek. Potem już mówię, kurde, i tak stoi John Deere duży, e, bez roboty, więc dlaczego ja mam się katować w tym M T Z-cie? No i przeszedłem do John Deere'a, więc ten John Deere aktualnie ma sto dwadzieścia pięć koni, no i tej mocy ma idealnie, mogę powiedzieć, bo zawsze w tym M T Z-cie, jak podjeżdżałem gdzieś pod jakieś stromsze górki, jak było mokro, e, no to delikatnie można powiedzieć, tej mocy mu gdzieś tam brakowało. Więc ja optymalnie powiem, że do tej zgrabiarki stukonny ciągnik w zupełności wystarczy, więc jak macie już jakieś nowsze ciągniki z taką mocą, to możecie być spokojni, taka grabiarka wam w zupełności wystarczy do takiego ciągnika i na pewno będzie z nim dobrze współpracowała. No i dlaczego też tego John Deere'a wziąłem do grabiarki? No przede wszystkim jest to, że najważniejsza jest w zasadzie ergonomia pracy. Jeżeli operator czuje się w danej maszynie dobrze, to na pewno ta robota będzie o wiele lepsz-, lepiej wykonana. E, więc skoro już ten ciągnik był, skoro był na podwórku, no to dlaczego go po prostu nie wykorzystać? Przecież po to był w zasadzie zakupiony, a nie po to, żeby stał i na niego patrzeć, bo jest nowy. E, więc e, stąd taka decyzja. Teraz pytanie, czy on pali więcej od M T Z-a? Powiem wam szczerze, nie wiem. I tutaj podstawiam bardzo duży znak zapytania, ponieważ w M T Z-cie, żeby uzyskać tą prędkość na wałku, no to musiałem dać przynajmniej obroty tysiąc osiemset do dwóch tysięcy nawet, żeby, żeby te obroty uzyskać. Tutaj w John Deere, jak możecie zauważyć, mam niecałe tysiąc pięćset, tak? Więc on tego paliwa tutaj na dobrą sprawę też dużo nie pali. I, i można powiedzieć, jest to jakoś tam porównywalne, jeżeli chodzi o M T Z.
No, tutaj widzicie, z jedną ręką ciężko sobie poradzić, jak trzymam kamerę na uwrociu, ale to nic. Damy radę. Dobrze też jak jest, jak Łukasz tutaj kosi na G P S-ie, wtedy ja się nie męczę. Wychodzą mi równe, równe kawałki, nie muszę kombinować, gdzieś tam jakieś odjazdy. No i często też jest tak, że w tamtym roku na przykład ta trawa nie była wysoka, którą kosiliśmy. No więc nawet jej przetrząsaczem nie ruszaliśmy, czyli można było powiedzieć, rano ją kosiliśmy, a o godzinie osiemnastej przyjeżdżaliśmy, ją zbieraliśmy, więc e, ja miałem po G P S-ie równe już pokosy zrobione i wjeżdżałem po prostu co trzy, co trzy i e, ładnie mi po prostu z tego już się wałek robił. No tutaj jest po rozrzuceniu, więc troszeczkę jest inaczej, ale też widzę przejazdy, więc staram się jechać w miarę równo. I generalnie jeżeli chodzi o samo grabienie, no to no też żadna stresująca robota. No wiadomo, trzeba uważać na kamienie, na studzienki, na słupy, e, na baloty, które gdzieś mogą też być obok, jeżeli już idzie od razu presa. No i nawet jak teraz tutaj grabię, też kolejna ważna, istotna sprawa, żeby w takich kolejnach się nie wpierdzielić. Czyli dobrze jest, żeby te ostatnie boczne koła kopiujące szły po górnej części bruzdy, no wtedy nie będziemy łamali zębów, więc można powiedzieć, taka moja rada, jeżeli będziecie grabić kiedykolwiek takimi, albo już grabicie, no to zwracajcie na to uwagę, bo łatwo można narobić sobie bałaganu. Co więcej, no nie kurzy się, no to słuchajcie, nie widać suszy na tych polach. E, więc, znaczy no nie widać, no tak już abstrahuję oczywiście, zaraz dostanę opierdziel od, od was komentujących, jak nie ma suszy. Nie no, susza jest, oczywiście nas ten deszcz tutaj wspomógł, jak widzicie. E, myślę, że jak to zbierzemy, to w poniedziałek wejdziemy tutaj już z uprawą, myślę, że najprostszą, więc posiejemy tu kukurydzę i zobaczymy, jak będzie rosła. Jak to mówią, będzie woda, będzie rosło, nie będzie wody, będzie płacz. No i w zasadzie tyle. Że muszę wam powiedzieć, że już e, małymi kroczkami zbliżam się do e, końca tego pięciohektarowego kawałka. Tam jak w oddali, pod lasem, znaczy pod lasem, pod drzewami, zauważycie, jest już Łukasz z kolejnym jaśkiem i z presą. Także wziął się za presowanie. E, a jak to wychodzi w ogóle z wydajnością na tym kawałku i z tą prędkością? Słuchajcie, na dobrą sprawę jest jedenasta piętnaście w tym momencie, więc obstawiam, że ten kawałek dojadę tak do jedenastej czterdzieści i wyjdą mi dwie godzinki. Czyli jak te pięć hektarów podzielę przez dwie godziny, to wyjdzie mi dwa i pół hektara na godzinę. Taka wydajność przy prędkości pięć i pół kilometra na godzinę. Szczerze, średnio zadowalające, ale no tak trzeba było po prostu jeździć, nie ma wyjścia.
Także tak widzicie, wyglądają u nas zielone żniwa. Można powiedzieć rozpoczęte już na całego. Chciałem zrobić z tej akcji dwa odcinki, ale zrobimy jeden. Za chwilę oddam kamerę Łukaszowi i Łukasz coś dopowie. Także będziecie mieli podgląd z grabienia, z balotowania. Jak mi się jeszcze uda, to uchwycę owijarkę. W każdym bądź razie lecimy z tematem. Trochę tych balotów wychodzi. Także myślę, że będziemy mieli co tutaj pozbierać. Ja w tym momencie no, pakuję się, spadam do obory. Ogarnę się w oborze i przyjadę tu pewnie z przyczepą i zbiorę trochę balotów jeszcze na zielono.